Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na tarota tygodniowego. Zobaczmy, jaki będzie tydzień od 25 do 31 lipca dla wszystkich znaków zodiaku. Najpierw zaczniemy od osób spod znaku barana. Baran, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć u osób spod znaku barana do 31 lipca? Baran, tydzień do 31 lipca. Coż się może wydarzyć? Baran, tydzień do 31 lipca. No tutaj mam wrażenie, że karty pokazują jakieś oszustwo, które może coś radykalnie zmienić, jeżeli chodzi o Waszą postawę. I to oszustwo będzie powiązane albo z Waszym najbliższym otoczeniem, bądź też będzie dotyczyło kwestii rodzinnych, kwestii dzieci, kwestii jakichś związkowych. Tutaj też karty mogą mówić o takich sytuacjach, w których właśnie ktoś z Waszego najbliższego otoczenia w pewien sposób działa na Waszą szkodę i przez tą osobę prawdopodobnie pewne sprawy mogą się przeciągać, coś nie do końca jest w stanie być dalej kontynuowane, są tu jakieś zastoje. Tak więc w tym tygodniu osoby spod znaku barana bardziej powinny właśnie uważać na tak zwane bliskie osoby, które teoretycznie mogą Wam się wydawać nawet Waszymi przyjaciółmi, a tak naprawdę Wam w pewien sposób zagrażają. To teraz byki. Sprawdzimy, jaki dla Was będzie ten tydzień. Byk, tydzień do 31 lipca. Byk, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć u osób spod znaku byka? Byk do 31 lipca. No, u Was to może być taki dość ciężki tydzień. Teoretycznie na początku będzie wszystko tak jak do tej pory. Tutaj dalej mogą wystąpić różnego rodzaju jakieś takie bóle głowy, migreny, jakieś takie ogólne złe samopoczucie, jakiś przesyt danej sytuacji, jakaś taka walka, walka z otoczeniem, walka z innymi ludźmi. Być może cały tydzień będziecie właśnie chodzili jacyś tacy nabuzowani, bądź też właśnie ta sytuacja waszej stagnacji może u Was właśnie powodować takie jakby wahania nastroju i takie ogólne złe samopoczucie. Być może Wy tak naprawdę chcecie coś zmienić, a cały czas jest niestety tak jak do tej pory. To teraz bliźnięta. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten tydzień. Bliźnięta, tydzień do 31 lipca. Bliźnięta, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku bliźniąt? To tutaj karty mogą pokazywać jakieś duże inwestycje, które są powiązane z Waszym domem, z Waszą rodziną. Teoretycznie coś zaczęliście, ale mimo wszystko w tym tygodniu nie będziecie chcieli dalej w to brnąć. To może dotyczyć jakichś większych nakładów finansowych, jakiegoś kredytu, jakiejś pożyczki. Być może, jeżeli jesteś kobietą, masz ochotę kupić sobie coś droższego, może masz ochotę ofiarować coś droższego właśnie jakiejś kobiecie z rodziny. Tutaj też kwestie mogą dotyczyć na przykład jakichś takich większych wydatków na założenie rodziny, na jakieś takie właśnie rzeczy, być może nawet i powiązane z waszymi zwierzakami, że teoretycznie coś się angażujecie w tym tygodniu, ale mimo wszystko i tak pod koniec tygodnia możecie stwierdzić, że nie warto już dalej to kontynuować i po prostu z tym czymś dajecie sobie spokój. To teraz raki. Rak, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku raka? Rak, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć u osób spod znaku raka? No tutaj, jak widzicie, karty pokazują, że będzie jakieś takie nagłe wydarzenie, którego tak naprawdę się nie spodziewacie. Tutaj może być oszustwo ze strony jakiejś kobiety, która ma na Was bardzo duży wpływ. To może być Wasza partnerka, Wasza przełożona. Tutaj też karty dają taką radę, żeby nie podpisywać jakichś ważnych dokumentów zobowiązujących Was do na przykład płacenia jakichś dużych pieniędzy, bo karta Królowej Monet może tutaj akurat symbolizować kobietę pracującą w banku. Tak więc też starajcie się nie podpisywać takich ważnych dokumentów z tego względu, że ta osoba po prostu będzie działała na Waszą szkodę, będzie chciała Was oszukać, wykorzystać. Jeżeli jesteście też osobami stanu wolnego, to tutaj też jak najbardziej uważajcie na kobiety. To teraz osoby spod znaku lwa. Zobaczymy, jak to u Was. Lew. Tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku lew? Tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć? No tutaj karty mogą mówić o takiej sytuacji, w których na przykład wybieracie się na jakąś imprezkę, gdzieś jedziecie, kierujecie się właśnie na jakieś spotkanie towarzyskie, gdzie jest pewna kobieta, z którą możecie mieć bardzo poważną rozmowę, możecie się nawet pokłócić. Tutaj karty też mogą mówić o takich sytuacjach, na przykład, w których dowiadujecie się, że wasz partner ma kogoś na boku. Tutaj akurat wyjdzie jakaś taka sytuacja, że dowiecie się o romansie. I tutaj karta Królowej Mieczy może pokazywać wasze nastawienie do tej całej sytuacji. Tutaj karty też mogą pokazywać takie kwestie, w których na przykład, jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to tutaj może być jakaś taka kwestia romansowa z kobietą już z przeszłością, którą właśnie poznacie być może poprzez znajomych lub też właśnie na jakimś takim spotkaniu towarzyskim. To teraz panny. Sprawdzimy, jaki dla Was będzie ten tydzień. Panna, tydzień do 31 lipca. Panna, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku Panny? Panna, do 31 lipca. No tutaj mam wrażenie, że karty mogą mówić o takich kwestiach, w których na przykład, jeżeli jesteście osobami takimi właśnie trzymającymi się na boku, poniekąd zakompleksionymi, nieśmiałymi, to w tym tygodniu karty pokazują, że odchodzicie od tego waszego takiego, jakby to nazwać, od takiej waszej prezentacji i jesteście bardziej tacy otwarci, towarzyscy, może właśnie chętniej wychodzicie do ludzi, być może też będzie jakaś taka sytuacja, w której na przykład pozbędziecie się swoich cech takiej osoby nieśmiałej i tutaj wykażecie się taką spontanicznością, takim podejściem bardzo rozrywkowym do życia, lub też tutaj karty mogą mówić o takich kwestiach, gdzie na przykład Może macie w swoim otoczeniu kogoś dużo młodszego, z kim na przykład coś Was łączy, może jest jakiś taki trójkąt, jesteście w takiej relacji, gdzie tak naprawdę być może nie wiecie, kogo z tych trzech osób macie poważnie tutaj traktować. I tutaj karty pokazują, że może właśnie w tym tygodniu odejdziecie od znajomości z jakąś osobą, zostawicie tą osobę. Może właśnie traktowaliście kogoś tak bardziej na luzie, bądź też właśnie był ktoś taki w waszym otoczeniu, kto nie do końca wam może odpowiadał ze względu właśnie na to, że ten ktoś był tak zwaną szarą myszką, a wy potrzebujecie kogoś zupełnie innego. I tutaj karty mogą mówić właśnie o tym, że wy rezygnujecie z tej osoby, już emocjonalnie się w żaden sposób w nią nie angażujecie i wybieracie takie podejście bardziej luzackie, takie niezobowiązujące. Być może też wybieracie jeszcze zupełnie kogoś nowego. To teraz z wagi. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten tydzień. Waga, tydzień do 31 lipca. Waga, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku wagi? Waga. No tutaj karta może pokazywać takie kwestie, gdzie powrócą osoby, z którymi łączyło Was coś karmicznego. Będzie pewnego rodzaju takie oczyszczenie. Jeżeli chodzi o takie kwestie związkowe, romansowe, może powróci Wasz dawny kochanek, Wasza dawna kochanka, może znowu wejdziecie w jakąś taką relację. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, tutaj karty też mogą pokazywać właśnie, że w tym tygodniu macie szansę poznać osobę z Waszych poprzednich wcieleń, z którą właśnie tworzyliście jakieś takie związki uczuciowe. Tak więc u osób spod znaku wagi ten tydzień zapowiada się tak bardziej stricte uczuciowo. Tutaj będzie dużo takich karmicznych sytuacji. To teraz skorpiony. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten tydzień. Skorpion, tydzień do 31 lipca. Skorpion, tydzień do 31 lipca. Skorpion, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Skorpiona?
No tutaj może być taka sytuacja, w której na przykład świadomie rezygnujecie z czegoś, co było dla Was pewnego rodzaju szczęściem, spełnieniem marzeń i wchodzicie w zupełnie coś innego, tak bardziej logicznie do tego podchodzicie. Kierujecie się przy tym wyborze takim doświadczeniem życiowym. Tutaj karty mogą mówić o takich sytuacjach, gdzie na przykład jesteście na jakiejś imprezie, na jakimś dużym wydarzeniu, gdzie jest masa osób i to wydarzenie wpływa na Was w taki sposób, że na przykład poznajecie jakiegoś mężczyznę, który jest już na przykład osobą rozwiedzioną, kimś takim bardzo zdystansowanym, kimś bardzo inteligentnym, być może też mężczyzna pracuje w jakichś służbach mundurowych. W każdym razie w tym tygodniu, jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, coś, co dotychczas dla Was jest czymś takim bardzo pozytywnym, spełniającym Wasze marzenia, to tutaj karty pokazują, że Wy tak jakbyście świadomie właśnie wybrali coś, co jest właśnie powiązane z czymś takim bardzo racjonalnym, bądź też właśnie powiązanym z kimś konkretnym, z jakimś konkretnym mężczyzną, że Wy idziecie w kierunku być może właśnie jakiegoś konkretnego pana. To teraz Strzelce. Zobaczymy, jaki dla Was będzie ten tydzień. Strzelec, tydzień do 31 lipca. Strzelec, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku Strzelca? Strzelec do 31 lipca. No tutaj karty pokazują jakiś u Was nowy początek. W coś wchodzicie, w coś całkowicie nowego. Przy czym to coś być może zakładacie, że będzie dla Was jakimś takim, będzie dla Was jakąś taką kwestią, która może wprowadzić pewnego rodzaju równowagę, ale mimo wszystko tutaj będzie się bardzo dużo działo. Bardzo dużo kontaktów, jakichś takich spontanicznych sytuacji, dużo rozmów, bardzo dużo wydarzeń. Tak więc jeżeli Strzelce w tym tygodniu liczycie na jakiś taki bardzo nudny tydzień, no to tutaj karty mówią o wręcz innych sytuacjach. To jeszcze teraz tylko koziorożce zobaczymy, jaki to u Was będzie ten przyszły tydzień.
Koziorożec do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku Koziorożca? Koziorożec, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć? No tutaj karty pokazują jakieś kwestie powiązane być może z Waszą rodziną, z majątkiem rodzinnym, z dobrymi inwestycjami. Coś, co sprawia Wam radość, coś, co dzięki czemu Wy możecie coś tutaj zyskać, że czujecie się spełnieni. Być może też posiądziecie pewnego rodzaju wiedzę, lecz bądź też coś, co było kiedyś przed Wami ukrywane, w tym tygodniu akurat wypłynie na światło dzienne, to Wy właśnie zdobędziecie pewnego rodzaju wiedzę, która da Wam takie poczucie spełnienia materialnego. Jest to bardzo dobry okres właśnie dla różnego rodzaju inwestycji w swój dom, swoją rodzinę. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, tutaj też jak najbardziej macie szansę poznać kobietę już do takiego stałego, poważniejszego związku. Ten ktoś może wydać Wam się jakiś taki bardzo tajemniczy, ale jak poznacie tą osobę, to wewnętrznie będziecie czuli, że to jest ta konkretna kobieta. Tutaj karty też mogą pokazywać, że możecie ją właśnie spotkać, poznać właśnie poprzez być może jakieś takie kwestie powiązane z zakupami, w miejscu, gdzie przepływa pieniądz. Tak więc u osób spod znaku Koziorożca, no tutaj karty pokazują bardzo pozytywny tydzień, jeżeli chodzi o różnego rodzaju inwestycje w dom, czy też o kwestię poznawania kobiet do stałego, poważnego związku. Zobaczymy teraz wodniki. Wodnik, tydzień do 31 lipca. Wodnik, tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku wodnika? Wodnik do 31 lipca. No tutaj karty mogą pokazywać jakieś kwestie mówiące o blokadach, które są przy Waszych jakichś nowych projektach, przy kwestiach powiązanych na przykład z budowaniem jakiegoś poważniejszego związku, z budowaniem na przykład stricte domu, jakiejś nieruchomości. Teoretycznie chcielibyście coś zrobić, ale tutaj są duże problemy i Wy tak naprawdę nie wiecie teraz, jaką decyzję podjąć. Może nie zauważacie drugiego wyjścia z danej sytuacji, może też nie chcecie tak naprawdę widzieć, że jest jeszcze jakaś inna, druga opcja. Tak więc dla osób spod znaku wodnika w tym tygodniu tutaj mogą pojawić się jakieś takie bardziej poważniejsze utrudnienia, jeżeli chodzi o kwestię budowania czegoś takiego bardzo stabilnego.
To teraz zobaczymy jeszcze tylko osoby spod znaku ryb. Sprawdzimy, jaki dla Was będzie ten tydzień do 31 lipca. Ryby. Tydzień do 31 lipca. Co się może wydarzyć do 31 lipca u osób spod znaku ryb? Ryby do 31 lipca. Co się może wydarzyć? Ryby do 31 lipca. Co się może wydarzyć? Och, no u Was to tutaj może być ciekawie. No ewidentnie widzicie, że chodzi o kwestie uczuciowe, rodzinne, jakiś romans, coś się dzieje. Tutaj może być taka sytuacja, w których na przykład jesteście w stałym związku, macie rodzinę, macie partnera, ale mimo wszystko macie romans właśnie z kimś, z facetem, który Was jeszcze kocha, który ewidentnie coś do Was czuje. Karty tutaj też mogą mówić takie sytuacje, gdzie jeżeli na przykład jesteście osobami stanu wolnego, to też u Was może być coś takiego, że właśnie w najbliższym otoczeniu macie mężczyznę, który coś do Was skrycie czuje. Być może też tak naprawdę może Wam w tym tygodniu zaproponować taką relację w ukryciu, gdzie Wy możecie odebrać tą relację jako coś takiego niezbyt poważnego, ale tak naprawdę ten mężczyzna tutaj darzy Was bardzo dużym uczuciem. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład na ten tydzień. Oczywiście życzę wszystkim udanego tygodnia i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!